Przedstaw się proszę i powiedz, skąd do nas dzisiaj przyjechałaś.
Cześć, jestem Jagoda i przyjechałam z niedaleka, w sensie też z Wrocławia, tylko po prostu tramwajem kilka, kilka ulic przejechałam. <laughs>
A na jakie warsztaty do nas przyjechałaś?
Przyjechałam na warsztaty z autoprezentacji z naszą B, Beatrice.
I czego się dzisiaj nauczyłaś?
Nauczyłam się, że autoprezentacja to nie jest tylko rzecz związana tak z biznesem i że tylko osoby, które są menadżerami, liderami, działają ogólnie w biznesie, to jest dla nich umiejętność pomocna, ale także każdemu człowiekowi taka autoprezentacja pomaga, ponieważ no, staje się naszą mantrą. Możemy też, pomaga nam określić siebie, to też do czego zmierzamy, kto nas, kto nas inspiruje i to po prostu pomaga.
Super, dziękuję.